Od ilu lat pan mieszka na Ursynowie?
Od trzydziestu pięciu.
I jak, jak tu się żyje? Jak jest?
Bardzo dobrze się mieszka. Spokojnie. Idę z przychodni.
Aha.
Jestem na emeryturze.
Ale zdrowy jest pan, czy jak tam?
No, w miarę. No.
Jak pan ocenia jakby życie teraz, a y, wobec demokracji, a kiedyś wobec komunizmu?
No, na pewno jest inaczej i będzie lepiej, no nie gorzej. To, co się działo przedtem, no to jest, można jako bajki opowiadać. No miałem z policją, to, to, po prostu taki przykry incydent. Okradli mnie. No i później się z nimi tam dochodziłem. No to zostali, że zostali ukarani karami administracyjnymi. Ale pieniądze się nie znalazły. Zabrano moje rzeczy, przyznano komuś innemu.
Rozumiem, ale jakby już wyjaśniła się sprawa.
Nie, jeszcze nie. Sprawa jest dopiero w wyjaśnieniu. Co będzie, zobaczymy.
Niedługo wybory, więc pan na kogo będzie głosował?
No tak jak, jak do tej pory.
Czyli?
Czyli na PiS.
<laughs> A dlaczego? Co pana przekonuje do nich?
Przekonuje mnie ta, ta partia. No.
Ich założenia, ich poglądy, no, liderzy.
Uczciwa nie jest, nie jest, no i lider też jest
W porządku.
w porządku.
<laughs> Czyli, a gdzie pan teraz wraca do domu?
Do domu.
Jest pan szczęśliwy? Żyjąc sobie tak tutaj.
No jak dojdę, będę szczęśliwy.
<laughs> Dziękuję w takim razie.